którym ja jestem z kolei, tak? Ale dla takich osób, że tak powiem, zwykłych, które nie są w temacie, no to szacuje się, że i tak ogólnie się radzi, że do pięciu procent aktywów płynnych powinno się posiadać właśnie w bitcoinie albo w jakichś innych kryptowalutach. Tak? Po drugie, co to znaczy rozsądne i nieryzykowne podejście? To oznacza, że inwestujemy tak naprawdę tylko kapitał, który nie wpłynie na nasze codzienne życie. Czyli mentalnie podchodzimy do tego, jeżeli bomba wypadnie, cokolwiek, załamie się rynek krypto i tak dalej, no to jeżeli ta, że tak powiem, chociaż jeśli bomba atomowa wypadnie, to rynek akcji też poleci w górę. Tyle z naszych funduszy akcji. Ale jeżeli cokolwiek się stanie, no to jest jakby kwota, która nie jest na czynsz, na jedzenie, na czesne dla dzieci, cokolwiek. To są pieniądze, które mogą leżeć latami albo w najgorszym przypadku, tak, w co ja osobiście nie wierzę, że to może całkowicie